Dzień dobry Państwu, Michał Matusz, firma Limagrain Polska. Znajdujemy się dzisiaj niedaleko Strzegomia na plantacji pszenicy ozimej LG Keramik. LG Keramik, który w zeszłym roku przebojem wdarł się do wielu gospodarstw na terenie całego naszego kraju. Zawdzięcza to swojemu wysokiemu potencjałowi plonowania, co potwierdziła w badaniach coborowskich, jak i również na plantacjach uprawowych naszych klientów w zeszłym roku. Nieważne, na jakim stanowisku LG Keramik był wysiewany, wszędzie dawała wysokie plony, podnosząc średnią plonowania pszenic w gospodarstwach. LG Keramik to przede wszystkim bardzo kompaktowe rośliny, nie za wysokie, o bardzo dobrym profilu zdrowotnościowym i co dla mnie jest charakterystyczne w LG Keramiku, bardzo szerokim, rozpoznawalnym liściem flagowym. Pszenica typu A. Pszenica, która zaskakiwała naszych klientów bardzo wysokimi parametrami jakościowymi. Pszenica bardzo kompaktowa, nie za wysoka, o bardzo dobrym profilu zdrowotnościowym, co ułatwia też prowadzenie plantacji, przede wszystkim odwdzięczająca się bardzo wysokimi plonami. LG Keramik, pszenica dostępna w firmie Agri Polska. LG Keramik, pszenica, której nie może zabraknąć w tym roku na waszych polach, ze względu na wygląd, jak i również plon tej odmiany. LG Keramik to pszenica średnio wczesna, co też w obrębie naszego kraju i obrębie zmieniającego się klimatu jest niezwykle istotne. Nie zauważyliśmy na plantacjach problemów z brakiem wody ze względu na jej wczesność, ani występowania jakichkolwiek chorób ze względu na profil zdrowotnościowy. Jeżeli będą mieli Państwo pytania, zapraszam do kontaktu, do zadawania pytań. LG Keramik musi znaleźć się u Was w gospodarstwie.